Mowy Zaratustry, część druga. O uczonych. Gdym we śnie spoczywał, pożerała owca wieniec bluszczowy z mego czoła. Pasła się i mówiła przytem. Zaratustra nie jest już uczonym. Co rzekłszy, odeszła precz, nadęta i dumy pełna. Opowiedziało mi to dziecko. Chętnie spoczywam tutaj, gdzie dzieci igrają, pod rozwalonym murem pośród pokrzyw i maków kraśnych. Uczonym jestem jeszcze dla dzieci, dla pokrzyw i dla maków kraśnych. Niewinne są one nawet w złośliwości swej. Lecz dla owiec już nim nie jestem. Dola ma tak chciała. Błogosławiona niech będzie ma dola. Gdyż prawdą jest to, wyprowadziłem się z domu uczonych i drzwi za sobą zatrzasnąłem w dodatku. Zbyt długo siedziała ma dusza o głodzie przy ich stole. Nie jestem, jak oni, ułożony do poznawania niby do łuskania orzechów. Swobodę kocham i świeże tchnienie ziemi. I raczej na skórach wołowych spoczywać zechcę, niźli na ich godnościach i dostojeństwach. Jam jest zbyt gorący, własnymi myślami spalony. Nieraz mi oddech one zapierają. Wówczas na wolne powietrze uciekać muszę, z dala od wszystkich zakurzonych pokoi. Oni jednak siedzą chłodni, w chłodnym cieniu. Zawsze pragną być tylko widzami i wystrzegają się, aby tam nie siąść, gdzie słońce stopnie przypala. Jako i co na ulicach wystawają, gapią się na przechodniów. Tako wyczekują i oni, gapiąc się na te myśli, które inni pomyśleli. Gdy się ich dłońmi chwyci, pylą jako wory mączne, pylą niewolnie, lecz któż odgadnie, że ten pył z ziaren pochodzi i z żółtego przepychu letnich pól? Gdy się za mędrców podają, wówczas mrozi mnie od ich drobnych powiedzeń i prawd. I taka woń czepia się nieraz ich prawd, jak gdyby one z bagna pochodziły. Zaprawdę słyszałem również i żabę, co z nich rechocze. Zręczni są i mają mądre palce. Czemże jest moja prostota w ujęciu wobec ich złożonych chwytów? Na wszelkim nizaniu, supłaniu i snowaniu rozumieją się ich palce. I tak oto zgotowują pończochy ducha. Dobre to zegary. Należy je tylko umiejętnie nakręcać. Wówczas bez omyłki wskażą godzinę, czyniąc przytem skromny zresztą hałas. Pracują jako młyny stępakowe, należy im tylko płodnych ziaren dorzucać. Sami już umieją rozemleć na drobne owe ziarna i biały kurz z nich uczynić. Dobrze baczą sobie wzajem na palce i nie dowierzają sobie nadto. Wynalazczy w małych podstępach czyhają na tych, których wiedza na chromych nogach stąpa. Czyhają jako pająki.
Widziałem, jak zawsze z wielką przezornością przyrządzali trucizny, nakładając przytem na swe palce szklane rękawice. I fałszywe kości grać także potrafią. Widziałem ich tak gorliwie oddanych grze, iż pocili się aż przytem. Obcymi jesteśmy dla siebie. Ich zaś cnoty obrażają mój smak bardziej jeszcze niźli ich fałsze i kości fałszywe. A gdym u nich mieszkał, mieszkałem ponad nimi, to ich rozgoryczało ku mnie. Słyszeć o tym nie chcą, że ktoś ponad ich głowami kroczy. Ułożyli przeto drwa, mierzwę i śmieć wszelki między mną i głowami swemi. I tak oto zagłuszali oddźwięk kroków moich. Najgorzej słuchano mnie dotychczas pośród najbardziej uczonych. Wszystkie ludzkie słabostki i niedomagania ułożyli między mną i sobą, fałszywą posadzką zwą to w domach swoich. Lecz mimo to kroczę oto wraz z myślami swemi ponad ich głowami. I gdybym nawet po własnych błędach kroczył, znajdowałbym się wciąż jeszcze ponad nimi, ponad ich głowami. Gdyż ludzie jednakowi nie są, tak mówi sprawiedliwość. I czego ja chcę, tego im chcieć nie wolno. Tako rzecze Zaratustra.